Umówmy się, mój pierwszy test bench nie był najgorszy, ale zdecydowanie miał swoje wady. Nadszedł więc czas na drugą generację mojego test bencha. Przed Wami test bench, tym razem wydrukowany w pełni na drukarce 3D i do tego udoskonalony. Ale zacznijmy może od początku. Aby rozpocząć modelowanie test bencha w CADzie, najpierw musiałem znaleźć podstawkę, która będzie miała już gotowy rozstaw na płytę główną. Niby mógłbym ją zrobić od początku, ale nie widziałem wtedy takiej potrzeby, skoro mogłem znaleźć gotową. W końcu wybrałem podstawkę na płytę główną do starego Maca, wykonaną przez jednego z użytkowników Tinkercada. Jako że moja drukarka ma pole wydruku około 20 na 20 cm, a nawet lekko mniejsze, musiałem najpierw nieco odchudzić podstawkę i podzielić ją na parę wydruków. Następnie przygotowałem nóżki dla podstawki i test bench tak naprawdę był już gotowy. Dorobiłem jeszcze kilka dodatkowych rzeczy, ale finalnie z nich nie skorzystałem i być może wrócę do nich w przyszłości. Kiedy wszystko było już gotowe, zabrałem się za drukowanie części. Po wydruku pozostało mi jeszcze wykończyć wszystkie części tak, aby pasowały do siebie. Kiedy w końcu wszystko już do siebie pasowało, złożyłem test bencha i potraktowałem całość klejem, aby usztywnić konstrukcję. I tak właśnie powstała druga generacja mojego testbencha, tym razem mniejsza, zdecydowanie bardziej estetyczna i umożliwiająca jeszcze łatwiejszy dostęp do komponentów. Ale niestety również, jak pierwsza, ma swoje wady. Przede wszystkim powinienem spędzić trochę więcej czasu na modelowanie i dopracowanie systemu montażowego wszystkich elementów. A już na pewno robić to w pełnoprawnym CADzie, a nie w Tinkercadzie. I tak naprawdę to wszystko. Zdecydowanie ta forma testbencha bardziej do mnie przemawia i będę z niej korzystał dużo częściej niż z poprzedniego. Szczególnie dlatego, że po prostu lepiej wygląda na filmie. Jestem bardzo zadowolony z wyniku końcowego i myślę, że ta wersja testbencha starczy mi na dłużej. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie i co ewentualnie mogę dopracować w kolejnych rewizjach testbencha. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia.